W pokoju zjeść kanapki nie dadzą.
Co ty chcesz mnie zjeść? Ja rozumiem, że loverami byliśmy, ale bez przesady.
Co? A B Vulture?
Może.
Param, pa, pa, param, pa, pa, param, pam, pam.
Co
Ktoś ugryzł, ktoś ugryzł
No to se możesz jeść teraz, A B.
A co, co widziałeś na kamerach?
E, a na której dokładniej?
Nie wiem, bo słyszałem, że klikasz co chwilę.
A no to...
Po zalogowaniu się na Twitch wchodzisz w Creator Dashboard, potem Extension, potem
nie, no,
Pod, pod teleskopem A B wywrócił się na pod moimi oczami.
My Extension.
Dobra, no generalnie no to...
Ile Dźwięk, czyli każdy dźwięk może być na inną ilość bitsów?
Czemu tak długo stałeś nad nim?
Jak na wampira tak trochę.
Jakoś tak?
To mógł być bait.
Nie, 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 to jest no...
Nie, znaczy, nie, nie, nie.
A wy tam
To jest-
Okej, ja się tam przyjrzę wtedy.
wchodziliście od Dworu, tak?
Okej, się przyjrzę.
To jest wampir, bo ja nie, nie skoczyłem na Eybiego, więc to jest
Raczej ustawię, że prawie wszystkie będą jednakowe.
Ale nikt nie podchodził do was chyba jak, sta- jak otwieraliście
Ninja-
Może tam kilka takich ekskluzywów.
drzwi, jak
Ninja też nie było, bo nie było liści, więc jest wampir na stówę.
O troszkę będą większe, a tak to nie będę robił, że każdy pojedynczy będzie ilość tam bitsów.
Stałeś długo nad nim.
Jeszcze raz?
Czemu tak stałeś długo nad nim?
Bo to trochę tak nie ma wtedy sensu.
Myślałem, że się pojawią po chwili te liście całe.
Ale one się pojawiają tam gdzie indziej, gdzie ninja był.
Od razu.
Od razu się pojawiają.
Ej,
tak.
No dobra, to wszystko jasne.
Się pojawiają.
Poczekaj, a y, jak wy razem szliście, no to ja was widziałem na kamerach.
A ja nie, nie szedłem z nim razem, ja, ja szedłem pierwszy. On potem dołączył do mnie na teleskopie.
Mhm.
Dobra, no to skip i pamiętajcie o czosnku.
A, no dobra.
Tak.
No ale chwila, czemu czekałeś na liście? Przecież liście pojawiają się tam, gdzie był ninja.
Dobra, sandwich, coś zbytnio forsujesz, wiesz?
No nie, po prostu się serio pytam, bo ninja inaczej działa.
Podejrzany sandwich forsuje tego.
A skąd wiesz sandwich?
No nie wiem, ja nigdy nie grałem ninją, więc nie wiem do końca jak on działa.
Pajacujesz teraz.
Może nam sandwich powiesz, jak twoja klasa tam działa.
O, zaraz ci
O kurde, jeden głos.
O nie, uwaga, on będzie chciał mnie ostrzelić.
powiem, bo się boję Tego, E- Evil, Evil Gessera się
Sandwich będzie chciał mnie tutaj zaninjować. Pomocy.
No już, już, shurikena y, na ciebie rzucam.
Dobra, to się restartuje.
Szybko tutaj pójdziemy. Czemu nie mogę tego? A, bo dopiero ten. Mm. Mm.
Sorry.
Mm, ciało sandwicha jest na wejściu do elektryka.
Okej.
Mm.
No to mogę od razu powiedzieć, że Amongo to nie jest, bo był w labie ze mną.
E, no to ogólnie no ja biegłem w stronę Vitalsów, ale zgasło światło, nie zdążyłem dobiec i się cofnąłem do elektryka i od razu jak podbiegłem, to były otwarte drzwi, pierwsze, tylko pierwsze drzwi e, i leżało ciało właśnie Nachosa, a że nie Nachosa, tylko sandwicha.
Okej, to Delvex sas trochę?
Hmm.
Nie, Delvex jest czysty.
Nie.
Okej.
Ja jestem z nim, ja jestem z nim w dolnym, w sensie wchodziłem do
Mm, a ktoś biegł do tych świateł jeszcze? Cokolwiek?
Właśnie, kto biegł do świateł?
dolnego specimena.
Co A T M?
Chodzę z Delvexem do dolnego specimena, były dwa kile, więc to
Ogólnie padły dwa kile.
Co?
nie on.
Mhm.
Czyli jest Morphling.
Mm, ale mogą być też lowersi też z drugiej strony.
Czyli jest Morphling, jeśli A T M widział Delvexa albo A T M i Delvexa. Albo jest Jesterem,
Czemu?
Czemu A T M i Delvex
bo ja byłem...
Ale czemu Morphling w ogóle?
niby?
Nie no, jak ty znowu nie jesteś jesterem, to mam dość, naprawdę, bo Vex dzisiaj to odpierdalasz.
Delvex, a gdzie ty byłeś? Delvex, gdzie ty byłeś? Delvex.
Oni mówią, że niby byli w specimenie.
Co?
Nie wchodzili do specimena.
Nie, wchodzę do dolnego specimena.
No, czyli byście w specimenie, czy wchodzisz?
Czyli co, w adminie?
Tak.
Czyli Delvex jesteś w specimenie?
Dokładnie.
Aha, no to albo Delvex A T M, albo jest Morphling, bo widziałem tego Delvexa przy O dwa.
Hmm.
Delvexa przed dwa.
No
On jest jesterem.
Hmm, ciekawe.
dosłownie...
On jest jesterem.
W... Kto?
Ty.
Ja. Dlatego, że powiedziałem, że widziałem go przy O
Nie wiem, ja, ja bym to
Skip.
dwa.
skipnął. Ja bym to skipnął, no.
A T M od dołu wchodziłeś? No, czemu od dołu wchodziłeś?
No od dołu, od admina do specimena wchodziłem.
Ale czemu od dołu właśnie do specimena?
No nie ma timingu takiego.
No bo...
Imo Delvex A T M tak szybciej.
No przecież zawsze, zawsze się najwyżej na początku rundy od prawej wchodzi, a to tak wygodnie trochę od dołu wbić.
Dobra. Dobra, dobra.
No właśnie też to
Skip,
Cyk, killnąć
z drugiej strony.
skip, skip.
sobie kogoś i od dołu i do
Tak, dokładnie.
Nie wiem, ja bym...
specimena. No, A T M...
Ja bym nie...
Dajcie skipa na razie.
A T M coś też kręci.
Ja bym nie clearował nikogo.
Nie wiem pojęcia, jak to się oddało. <laughs> Właśnie. Dokładnie taką reakcję mam teraz. Dokładnie taką reakcję mam teraz. Nie wiem, co tu się odwaliło. Exipajac, eybi co innego gada. G B N jest chyba moim prawnikiem, I guess, bo powiedział, że, że ja nie mogłem tego zabić. No nie! Ty żulu! Walony!
Okej.
No nie, no G B N był sobie o, oczywistym, kurde, prawnikiem, no.
stało? Gdzie był kill?
A ten mnie ciachnął.
A, sorry, ten, e, zapomniałem, że wiedziałem, że jest więcej crewmate'ów i wiedziałem, że eybi jest impostorem, więc łatwiej było mi go wygłosować tą wygraną.
Ej, no dobra. <clears throat> Okej, okay, jedną mam ostrzeloną. Kurde.
Eee, kill jest przed wejściem do Vitalsów.
Gdzie ciało?
O.
Kurde.
A, jeszcze A T M nie żyje?
Co?
Co się stało?
Co?
Nie no,
Nie żyje.
No u mnie ma X-a.
Ej, czemu mnie ktoś
Nie.
Go nie ma w ogóle.
zabił podczas meetingu, lol?
Nie no.
E, A ten nie żyje, wiecie?
On, on musiał umrzeć w, tym, w tej
Nie, no,
On musiał umrzeć w tym samym czasie.
sekundzie.
Nie no.
Ej, nie,
On musiał umrzeć w tej sekundzie, kiedy zostało zgłoszone ciało.
No u mnie A T M jest żywy.
U mnie też, ale pewnie
U mnie też jest żywy.
Znaczy, generalnie, no to e, ja jestem nieżywy, tylko dziwne, że ktoś mnie zabił podczas meetingu tego.
A, no tak, bo ej, Nie no, jesteś żywy.
Nie, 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 po prostu zo- zostałeś, zostałeś zabity idealnie w tym samym momencie, kiedy zostało zgłoszone ciało.
A.
Więc ogól...
No to, ale to nie mów, kto to zrobił, bo on nie żyje.
No nie mów. Ogól...
Albo Evil Guesser zabił od razu.
Nie, nie zabił go od razu, no bo
Ale nie, bo to
Nie może?
Byłoby bezsensowne, nie?
on, on nie może, on dopiero teraz może.
Jeszcze nie widzę, jeszcze nie widzę roli generalnie, bo ja mam buga, jakbym żył, to może ja wyjdę.
Mm, No wejdź, wyjdź.
Lepiej.
Lepiej. Dobra, no i powiem tak. Yy, no znalazłem ciało przed wejściem do Vitalsów. Eee, kto wbiegał do specimena tam przy tej, przy, yy, przy labie?
Delvex.
I- Nie, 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 ja do specimena biegam, ale od góry.
Delvex?
Do specimena od góry ja z Klapkiem też wchodziliśmy, ale to
No tak, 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 do sensie chodzi mi w labie, no.
To to nie mógł być Delvex.
chyba wcześniej.
Nie, Klapek nie wbiegł, ale Klapek był w labie, więc Klapek też tego nie zrobił.
K... A, a, tak, bo Klapek wyszedł ze specimena.
Ale ja z Klapkiem byliśmy wcześniej. Ja z Klapkiem byliśmy wcześniej.
Klapek ze specimena wychodził. Ja się z nim mija...
Mm, a czy on wychodził?
Ja się z nim mijałem już w korytarzu, już za kontaminacją.
A ogólnie, czy ktoś widział A T M-a? Widział, po której stronie jest?
A, ja widziałem go, on był w elektryku, jak naprawił światło, to poszedł w prawo.
Okej.
Hmm.
A, to czyli był Klapek go...
A nie, przepraszam, nie, chwila.
Nie.
Wait, przecież, y, co ja gadam, A T M poszedł ze mną do O dwa i Vexi tam wszedł.
Nie. Ja jestem o dwa, A T M a tam nie ma.
Hmm.
Ale on poszedł ze mną tam, więc musiał, musieliście się albo minąć, albo go ciachnąłeś.
<laughs>
Mm.
Nie no, na pewno Vexi ciachnął.
Czyli on pobiegł do, czyli A T M pobiegł do dwa.
Przecież ja stoję obok ciebie teraz.
No wiem.
No.
No to, no to w tej, no to wychodzi, że w tej sekundzie.
Nie pomogło. Aha, faktycznie, to nie mógł go.
No to jak wy stoicie obok siebie, to nie mógł.
Ale nie, bo w takim... Nie, to nie mógł.
Wziął go i ciachnął.
A Mongo, gdzie byłeś teraz?
Wychodziłem ze specimena od dołu.
Hmm, wygodnie.
Gdzie, e, gdzie niby?
Eee,
No, gdzie niby, no? Przy adminie jestem.
Ale cię nie by... Ale ciebie nie było w specimenie, ja cię nie widziałem tam
Ale ja z Klapkiem
No właśnie
nigdy.
byłem
w on
Ja mam
wcześniej, no.
zginął.
podejrzenie na
Ej, a co?
tak?
sandwicha albo Monga.
A, a, a on wbiegał Klapek?
A dlaczego?
Klapek wybiegał,
Klapek wbiegał.
Ja go widziałem, jak schodził do specimena.
Klapek wybiegał, ale Amongo ja tam
Widziałem.
No tak, Klapek, Klapek z góry wybiegał, a ja z
nie widziałem nigdzie.
No to.
dołu wybiegałem, no.
No to czy Klapek widział, widziałeś Amonga?
Dlaczego Vexi jest tam powiedz?
No tak, bo razem wchodziliśmy.
Widziałem, tam gdzieś był.
O, i teraz jest jego ciało. No ale po prostu skipnijmy, nie odzywajmy się i skipnijmy, bo to ten.
No.
No co to zgłaszałeś?
Zna, y, a ciało, ciało A T M na przycisku.
No tak o,
Gry z
Y,
żeby nie kusiło innych.
meetingiem to odliczanie z góry
Jest.
y, ten, kto to był?
spóźnienia, czy umieram na meetingu?
O, Sandwich zabił.
Nie wiem, pierwszy raz mam taką sytuację, że, że zginął na tym.
Sandwich zabił, bait padł.
Bait. <laughs> Nie no dobra, skipujemy.
Oczywiście baitem był, no.
Ja cię kręcę, sandwich, czemu go zabiłeś, no?
A T M bait.
A czekajcie, przecież to, ale to, przecież to
O,
Sorry, nie wiedziałem, że jest baitem.
ciało... Ej, ej, sekunda.
ja pierdzielę, czy ktoś jest shifterem?
Sekunda, sekunda, sekunda. Czy y, to ciało, czy, czy w
Tego spotkania nie powinno być.
Nie no dobra, skipujemy, no bo tego nie powinno być ciała, w
takiej...
Właśnie.
sensie on powinien w poprzedniej rundzie, więc nie powinniśmy o tym rozmawiać, no. Skipujemy.
Delvex nie metagamingu i skipuj.
Jeśli, jeśli chcesz, to po prostu zgłoś spotkanie.
Co tu się odwala w ogóle? <laughs> Ja cię kręcę. Unbelievable. Chociaż mi się udało akurat w tym momencie go ciapnąć.
Co tam?
Mhm.
A B nie dał się wypowiedzieć, to robimy spotkanie.
E, G B N, powiedz mi, czemu ty sobie olałeś elektryka?
No ale mówiłem, że nie możesz...
Ale mówię jej, że teraz mogę zgłosić i o tym porozmawiać.
No teraz tak, no to tak, teraz możesz.
No to teraz zgłaszam, także cicho.
No to nie mów, że ja ci kurna spotkanie, że ten.
To wywalmy Eybiego.
Eee, no, skip na A B.
Nie, nie, poczekajcie, bo ja mam sprawę do G B N-a. G B N, czemu ty olałeś elektryka? I sobie poszedłeś zupełnie inną stronę.
E, wiesz co, bo, po, bo postanowiłem, że jak pójdę do kamer i będę je oglądał, to może killer zabije, myśląc, że wiesz, że dalej są światła wyłączone i go złapię na gorącym uczynku.
A, w taki sposób.
Mm, no nie wiem, no dobra, co chciałeś powiedzieć, Delvex?
To trochę dla mnie trochę było podejrzane na początku.
Ja wiem, zdawałem sobie z tego
No ale co miał
Amongo
sprawę, że...
robić na kamerach?
szuka Sasu.
To, dobra, to tak, to panie Kangur, cichutko.
Dobra, Delvex, no.
Bo mam pytanie. Jeśli to ciało A T M było pod, przyci- pod przyciskiem, czy ono zostało w tym miejscu zabite, czy ono się w tym
Nie.
Nie, ono
miejscu
Nie, nie.
się tepa później na
zrespiło?
Respi.
następnej rundzie.
Nie no.
Czy ono się w tym miejscu po prostu pojawiło?
Tak, no.
A T M by się tam respił w następnej rundzie.
No zresztą.
No i trzeba było tak za pierwszym razem powiedzieć, A B, Jezus Maria, ja spotkanie wołam tylko po to.
A B, A B,
Aha.
No nie wierzę.
A B.
No dobra, no skip na A B, no.
Ja pierdzielę.
No widzisz, i pada, i nie chciałeś mi odpowiedzieć i właśnie marnujemy w ten sposób czas.
No nic, no. Ja przynajmniej omówiłem sprawę z G B N-em, no.
Nie no dobra, skipnąłeś skill cooldown, więc w sumie nie jest tak źle.
My wyjaśniliśmy coś.
Nikt nie zabił, więc skipnąłeś skill cooldown, więc jest spoko.
O, o.
Vexi ogólnie na mnie forsuje, nie, bo nie rozumiem dlaczego.
Na mnie też forsuje jakiś dziad.
Nie zagłosowałem na...
<laughs>
No.
Nawet na ciebie nie zagłosowałem, ej.
Vexi na was obu zagłosował.
Vexi może być jesterem po prostu, tak chciałbym
We...
Na was obu zagłosował Vexi.
zaznaczyć.
Vexi cheatuje.
No to też, plus jeden.
Nie wiem, czy trochę za późno, czy za wcześnie zrobiłem.
Klapek zabił na lewym reaktorze.
E, co to było właśnie? What the?
Nie wiem. Czy, nie wiem, czy Klapek nie chciał zrobić double killa za Mongiem. Tak tylko zaznaczę.
Czemu niby ze mną miałby Dawid robić?
A, ale... No bo jakby zrobił tego killa przy tobie, więc no, a ty sobie pobiegłeś dalej.
No ja byłem dalej właśnie, to ja nie widziałem już, przecież impostor ma większą wizję.
A gdyby nigdy nie... No ale no Klapek, Klapek zajebał, no.
Ale co, jak to nie widziałeś Amongo, jak byłeś obok?
E,
No tak, ale przecież
Klapek jak już wie.
no bo lewy...
i ten crewmate mają mniejszą wizję, no. Byłem obok, to nie widziałem właśnie, że zarąbał.
Lewy reaktor...
Ja odbiegłem już
Lew...
Hmm.
wtedy.
Nie no, nie, widziałeś, musiałeś to widzieć. No chyba, że po prostu ping po prostu jakoś e, dziwnie zadziałał.
Nie.
No ale u mnie praktycznie byłeś obok tego killa.
Ej, bo...
Więc no, ale na pewno Klapek zabił.
Bo w sumie nie daliśmy się
E,
No nie wiem, ja bym powiedział, że to wyglądało, jakby on się w niej rzucił.
Klapkowi wypowiedzieć.
Rzu- Rzucił się na ciebie?
Ym.
Mhm.
Jaka jest kwestia, jaka jest szansa, że mamy Warlocka?
Kurde, no nie gadaj.
A.
Nie, no jest szansa taka, że po prostu Vexi podpierdolił mi rolę szeryfa i się rzucił na klapka jak debil.
No, <laughs>
A,
Serio?
Czemu
mogło
no to mogło tak
miałby?
tak być.
być, to mogło tak być. Może chciał ciebie
Czemu niby miałby, bo co?
Nie.
może chciał ciebie, może chciał Eybiego zabić, bo na niego cisnął.
Nie, ale skoczył...
Nie no, ale musiał mieć powód jakiś, co nie?
No.
Nie wiem, czemu skoczył na klapka.
No Vexi, Vexi, for, Vexi tak forsował, no to pewnie wziął tego szeryfa i chciał strzelić i spudłował.
No pewnie tak.
No ja, ja coś czuję, że nie, no bo czemu miałby to robić?
Ewentualnie można zawsze Klapka spytać, jaką rolę ma.
Mm.
Albo w klapka po prostu celował, bo o klapku coś było mowa.
A jaką masz rolę, Klapek, w takim razie?
Lighter.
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 No ja to taki safe play, safe play.
E, nieprawda. Kłamstwo.
No, strasznie safe.
Kłamstwo, ja jestem lighterem. Jak teraz jest Evil
No.
Eee.
I teraz mamy pomówienia jakieś.
Guesser, to ja idę płakać.
Kto mówi, że jest lighterem znowu?
Kurna, nie wiem teraz.
Ja jestem...
Sandwich i Klapek.
Co, jestem lighterem?
No i teraz pytanie właśnie, czy Vexi jako szeryf chciał klapka walnąć? Czy poszedł Warlock, czy po prostu klapek dla
Ale mi się wydaje, że to... Ale mi się wydaje, że
Nie, ja my...
beki go strzelił?
Klapek się na niego rzucił, no.
Znaczy... No, jak Klapek źle strzelił, bo ja jestem lighterem.
A co jeżeli to jest A B sandwich i teraz jesteśmy grani?
No właśnie, jest problem teraz, no
No nie, no bo... No bo...
Ej.
No...
kurde.
Nie no, ale może Klapek potwierdzi, że to nie ja się rzuciłem na Vexiego, no.
Czy, czy ty myślisz, że ja mam tyle I Q?
Ale A B... A czekaj, A B Sandwich? Nie, przecież A B powiedział, że Vexi mu podrąbał rolę.
No tak, ale jaką masz pewność?
No tak, no ja byłem szeryfem, no skradałem się. W pierwszej rundzie widziałeś mnie G B N w kiblu razem z Vexim, normalnie pojedyncza osoba tam nie chodzi, chciałem po
A.
Nie wiem, dobra, dawaj A B'ego, A B'ego.
prostu kogoś jebnąć szeryfem.
<laughs>
Ale będą podzielone głosy.
Nie no, ja jestem lighterem, więc no. O.
To skipnął.
Nie no, wydaje mi się, że sandwich po prostu leci w chuja i po prostu Vexi rzeczywiście się wyjebał.
No ale czemu miałbym? Przecież Klapek jest taki fajniutki, to jest mój najlepszy przyjaciel, to czemu miałbym to robić?
No nie, no po robocie. Ta, do wywołtowania.
No cóż, A T M, zdarza się. <laughs> Ja nie wiem, czemu kurde klapek przy mnie zarąbał, no. Przecież ja jestem wampirem, a nie mogę zabijać tak o. Przy A B'ego sobie odstrzelić. No. Klapek P P G odwalił i tyle. Co ja zrobię? Nic nie zrobię. Ech,
A frajerzy nie zrobili sabotażu. Dobra, na wszelki wypadek to zgłosiłem i wyjebałbym też sandwicha.
Czemu go niby chcesz wyjebać?
No, ale to nie ma sensu, czemu?
No bo nie mamy pewności, czy Klapek rzeczywiście był, mógł mówić prawdę z tym Vexim.
Ej, ale bo mam taki problem, nie było nas przypadkiem o jedną osobę więcej?
E, no wyjebaliśmy teraz tego, Klapka.
No tak, ale nie było nas sześciu?
Czekaj, co?
Nie.
Przecież było...
A, to ja źle liczę.
A czekaj.
Nie, było nas chyba sześciu.
Nie było.
Mi się
Nie, czekaj.
What?
wydaje, że Delvex zni-, czekaj, nie.
Ale nie, nie ma co, ja naprawdę jestem lighterem.
Ej, co jest?
Mm, Delwe-, Delvex teraz zginął?
Nie, no, ktoś, ktoś zniknął ze spotkania ewidentnie.
Nie no, Delvex wcześniej zginął chyba.
Nie, czekaj, było nas chyba sześciu.
A to nas, ale nie no, nas, no było nas chyba sześciu.
Nie, a... No, czekaj. Nie, nie, zaraz, czekaj. Dobra, nie pamiętam.
Kto był?
Dobra, trzeba streama cofnąć.
Ej, co?
Dobra, no chyba tak, chyba rzeczywiście.
<laughs>
No bo teraz jak...
Mi się wydaje, że Delvex był z nami jeszcze wtedy.
Nie no dobra, jak, jak, było, jak byłoby teraz dwóch impostorów, to byśmy już
<laughs> Przegrali,
Przegrali.
e, przegrali.
tak.
No właśnie.
Czyli wyjebaliśmy dobrze Klapka.
No, no w sumie to tak.
No.
Albo po prostu, chyba że impostora wywaliło.
Chyba że zostało dwóch impostorów Jackal i tyle.
Nie no, nie było chyba sześciu.
Nie no, chyba było sześciu.
Było nas sześciu, było dwa na dwa i musieliśmy tutaj kogoś zagłosować.
No właśnie, czekaj, były, były dwa na, czekaj, były dwa na Eybiego,
No.
No to...
No.
cztery na Klapka i skip, nie?
Tak, było właśnie.
Nie, chwilę. To Major musi być w takim razie.
Sześć. Nie.
Ja pierdolę.
Jak masz, jak masz dwa, jak masz dwa na Eybiego i cztery na
To był
What?
Klapka i skipa.
Nie, ale było nas sześciu, no to było sześć głosów.
Nie no, ale było siedem głosów właśnie.
Ale no jak, masz cztery na Klapka, dwa na A B i potem skip.
Siedem głosów było?
Ja nie widziałem, kurna. Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Co wy matematykę, kurde, nie umiecie?
Kurna, nie widziałem, nie zwróciłem uwagi.
No nie oceniaj.
Ale kto jeszcze żył w takim razie?
No właśnie.
Mi się wydawało, że Delvex żył.
Delvex żył?
O Boże.
Albo nie żył.
No nie, nie żył chyba.
Ale maniana dziwna.
A zaraz się okaże, że to ja wszystkim gaslighting zrobiłem.
Zniknął w tajemniczych okolicznościach.
No nie wiem. Dobra, ale na pewno nie mamy jednego impostora, ja bym to
What the...
Delvex, co się dzieje?
skip, skipnął.
Skip? No ja nie wiem, czy to jest bezpieczne.
Ej, to właśnie, co, Ebi?
Nie no, ale, no nie no, no mamy...
Najpierw sandwicha forsujesz, potem nagle taki skip.
Ale, ale...
Co to ma być?
No bo nagle... No co, no co ma być?
Hmm.
No kurna, mamy pewność, że na pewno wyjebaliśmy jednego impostora, no.
No, tym się zgodzę.
No właśnie.
Dobra, skipnijmy, najwyżej przegramy.
A. Chyba, ale Jackal nie może być, co nie?
Mm.
No tylko i druga sprawa z tym, że kurna mamy jakiegoś gracza widmo, co kurna nie wiadomo czy żył,
Może być, o tym.
<chuckles>
czy nie.
Ja cię kręcę.
A może to samo zrobił z A T M-em?
Mój brat niedźwiedź.
A T M też zniknął w niewiadomych okolicznościach.
Ale A T M będzie w pierwszej turze.
<laughs> Nie, nie mogę.
Albo Delvex był loversem z klapkiem.
Dopiero jak będę miał towarzysza, Wasik. I poza tym siema.
O, ej, może.
Ja cię kręcę, co za maniana. I can't believe I done this.
Aż tytuł, ludzie znikają w niewyjaśnionych okolicznościach. <laughs>
<chuckles>
Co tu mam tutaj?
Ja nie rozumiem, po co był ten guzik, tak szczerze.
Eee, bo się bałem, że mnie
O!
Ej!
zarąbiesz, o.
Co?
I co jest?
Kiedy A B zginął? Przecież szliście przed chwilą razem, czy nie?
Wait.
Kto szedł z tobą Among?
Ej, G B N, czy ty mnie, czy ty go zabiłeś?
Czekaj, czy, nie, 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 czekaj, ale kamery się świeciły, to musiał sandwich go jebnąć.
Nie, nie mam opcji, przecież przed chwilą się pominęliśmy.
No właśnie i kamery się wtedy świeciły. A A B był w
Hmm.
Nie, ale ja tam nawet nie doszedłem.
elektryku ze mną.
Nie miałem szans tam dojść w tyle.
Ja zgłosiłem tego guzika, bo biegłeś za mną, G B N, tak przez całego admina, więc się bałem.
Ale Amongo, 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 my
<laughs>
Ktoś z was...
razem wybiegliśmy z elektryka, A B poszedł w lewo.
No.
Ktoś z was jest Warlockiem albo wampirem. Ty albo G... Amongo albo G B N.
No
Ktoś z was.
No to, no to w takim razie Amongo się może pochwalić swoją rolą.
właśnie.
Co? Czemu mam się pochwalić niby swoją rolą?
No. Bo Sandwich już nam podał swoją rolę, to czemu ty nie powiesz?
Kogo on podał niby?
Ja jestem lighterem.
Lightera.
A, a to przecież ktoś inny oskarżał Lightera.
No ta, się oskarżali wzajemnie z Klapkiem.
Kto claimował like, Lightera?
Klapek mówi, że jest lighterem, a ja mówiłem, że, że to ja jestem.
Klapek.
No to Amongo w takim razie, ki, jaką masz rolę?
Tracker jestem, no.
Eee, Sassy Baka.
A jak działa tracker?
Nie wiem, czekajcie, czy jest, bo jesteśmy w stu procentach pewni, że Klapek został wywalony i był impostorem, bo nie przegraliśmy.
Sassy Baka. Na pewno nie na ciebie, sandwich, miałem trackera, na G B N-a miałem trackera.
No, bo chciał moją rolę wziąć, bo jestem lighter.
Bo kwestia jest taka, że bo teraz, bo teraz mam taki, nie wiem, zauważyliście chyba, że były rozstawione tak z trzy dodatkowe kamery niż powinny.
Spoko.
Kto mógł być security guardem wtedy?
No ja jestem security guardem.
Aha.
A jak działa tracker?
Tak.
Jak dzia-, jak co działa?
Jeszcze raz. No, tracker.
No, że klikasz osobę i ją śledzisz co pięć sekund, tam się ci strzałka pokazuje.
A jakiego koloru jest strzałka, hmm?
Hmm.
Tak, co, daltonista? No niebieskiego, no.
<laughs> O kurde, wiedział.
No.
Kurde, ej, no sens was.
No nie, ale szczerze, ale szcz-, bo kwestia jest taka, że jeżeli Klapek nie był lighterem i Sandwich jest lighterem, no to mi się wydaje, że Among Us wampirzył.
Ale przecież wywaliło jedną osobę i to mógł być też drugi, w sensie, że ta osoba mogła być też tym. I sandwich najwyżej claimuje lightera, a może jednak nie być
Nie wiem, ktoś wam zdradził, ej,
No ale gdyby, no ale gdyby oni byli
lighterem.
Naprawdę nie jestem.
loversami, to by się bronili wzajemnie.
Ja cię kręcę, ale nie mógł być loversem, no.
No to, no to skoro nie mógł być, no to Klapek nie był, Klapek w takim razie nie był lighterem.
Jakiego loversa ty nagle, kurde, powołujesz się? Nie wiem, sandwich? <laughs>
Nie, szczerze, po ty-, nie no trudne to jest.
Nie, kurczę.
Dobra, patrzcie, teraz wygl-, teraz kliknę
Oh my god.
No dawajcie, no.
tutaj vote i przegramy.
Ja cię kręcę.
Yo!
Dobrze to zrobiłeś.
To była porąbana runda.
Ale scam.
Czyli, czyli miałem, miałem rację.
Delvex odwalił.
Miałem, e, Klapek, Klapek chciał zrobić double, double killa, ale po prostu Amongo był wampirem i nie mógł
Zakręciłem! Jak ja z tym skokiem zakręciłem, kurwa! Znaczy nie...
No właśnie, on do mnie P P G, kurde, odwalił.
zrobić tego double killa.
No.
Stop, stop, stop.
Delvex!
Nie wiem, co miało być.
Nie, bo, stop. Stop, to nie było tak. Ja myślałem, że Amiego tam nie ma, myślałem, że jesteśmy sami z Vexim. I właśnie chciałem Vexiego zabić i potem, bo no, skończy, skończyły się, skończył się już reaktor, więc by nikt tam już nie podszedł. Ale podszedł tam A B właśnie.
No, tymczasem maybe.
Nie, Klapek drugi jest milion I Q.
No bo chciałem sprawdzić.
A potem, a potem jeszcze powiedziałem, że no, ale to on na mnie skoczył.
No.
No i wtedy, i wtedy zaczęliście z tymi rolami.
No bo ku...
Ale trochę zamęt był, trochę zamęt był.
Pierdolić wszystko.
A swoją drogą jak A T M-a w ostatniej chwili, jak kliknąłem jeszcze jako wampir.
No bo, no bo...
<laughs>
A ty...